Pom, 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 pom. Ho, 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 ho! Któż to? A to wasz znajomy Mikołaj. Tak, Mikołaj ze sklepu z serwetkami. I co tu będziemy mieli? To będziemy mieli zimowe wzory P P D. Co prawda one już były dawno zamawiane. Ja nie pamiętam, co było zamawiane, ale na pewno będą fajne wzory, które i Państwu się spodobają, a ja sobie przypomnę, czy mi się w dalszym ciągu podobają. Jedziemy po kolei. No, to te koty są nam znane. O, a tutaj są nowe koty. Proszę uprzejmie, też zimowe, też fajne. Jeszcze nieznane, bo to nowość. A, nie wiem, czy Państwo zwrócili uwagę. Proszę zobaczyć, w poprzedniej dostawie te pudełka były w kolorze, no, w kolorze białym. Także widzę, że P P D idzie w ekologię. Oni są tak wszyscy tak bardzo ekologiczni, prawda? Że normalnie ja nie wiem. Widoczek piękny, zimowy, delikatny baranek tutaj pilnuje obejścia. A, tutaj, a, to weźmiemy, a tak, żeby było lepiej do kompletu. Proszę bardzo, jaki piękny komplet. Pieski zimowe, kotki zimowe. Doskonały upominek dla psiarza, dla kociarza. Dla kociarza łatwiejszy, bo kot to kot. A piesek to zawsze musi być przecież rasowy. Proszę uprzejmie, jedziemy dalej. Piękne jeżyki. Jeżyki też się cieszą powodzeniem. Tutaj wiele osób y, kupuje na przykład dla... Ostatnio była, ostatnio była jedna pani, która y, szła na imprezę i pan się nazywał y, Jeżowski. No to kupiłam właśnie serwetkę z jeżem, a sobie kupiła serwetkę z lisem, bo miała na nazwisko Wilczyńska, jak się, jak się przedstawiła. Także, także tak pasowało, nie? <laughs> No właśnie. Tutaj mamy, tu mamy, proszę Państwa, to już chyba był ten wzór, czy mi się wydaje. Był ten wzór? Był. O, no proszę Państwa, proszę uprzejmie. Pani Małgorzato, chyba się Pani ucieszy, prawda? To są te świnki morskie, dobrze, dobrze mówię? Bardzo rzadko bywają na serwetkach, są poszukiwane. No, myślę, że ten piękny wzór, piękny, naprawdę piękny wzór.
A tutaj mamy drugą bardzo dostojną choineczkę. Ten wzór chyba też był. To będzie ta choinka, która stoi na, w Nowym Jorku, na tym coś tam square. Mm, piękne zimowe ptaszki, takie w tym stylu, tą samą ręką rysowane, co te świnki. O. Ptaszek w serduszku to też fajny taki upominkowy wzór. Co tu dalej mamy? A, kolejne cudowne, piękne, wesołe, zabawne zimowe koty dla fanatyka. E, o, bardzo ładne. Podoba mi się. Takie jest w stylu nie pepedowskim, nie? Jakim to jest stylu takim? Ta kreska jest takim, może maki? Może polmaku, tak? <laughs> Tutaj operatorka się śmieje, ale mam na uwadze to, że panie tam pisały, że prosimy, prosimy, prosimy. Zresztą już widzieliśmy operatorkę, bo odbiła się w szybie i w lustrze. Ale gdzie? To szczerze mówiąc nie wiem. Musiałbym jeszcze raz, że gdzieś odbiłaś się gdzieś, już jesteś znana. Dobrze, tutaj mamy piękny widok. Tak czy tak? No w każdym razie jelenie odbijające się w wodzie, taki mglisty, poranny wy widok. O, no i kot z prezentem. No Państwo mówią, ach, bo tych kotów i kotów i kotów. Nie szkodzi, koty się zawsze dobrze sprzedają. Zawsze, proszę spojrzeć, tutaj mamy porcję kotów i są i te francuskie, są i inne, prawda? I, i na jesień, i, i kulturalne są, i śpiące, i różne. Koty zawsze się świetnie sprzedają. Dobra, jedziemy dalej. Teraz z maluchami, czyli do kompletu. To już zwrócę, żeby mieć swobodnie. Ach, tu duży i pyk, o, mały. Prawda? Tu mamy co? Tu mamy, o, tu duży i pyk, mały. Jedziemy dalej. Tu mamy co? Tu mamy duży i co? I co mamy tutaj? I cyk, mały do kompletu. O, a tu mamy to. Proszę bardzo, taki komplecik. O, elegancki. Tu mamy duży i cyk, mały. I tu mamy duży. A, a, a. I tu mamy pyk duży. I tu mamy cyk mały, także taki komplecik, proszę spojrzeć, popatrzeć, popodziwiać.
No, mam nadzieję, że się Państwu podoba. One za chwilę wylądują na stronie serwetki kreska cudaniwidy kropka p l, więc zapraszam do oglądania dokładniejszego. No co, czekam na Państwa zamówienia. Dajcie lajka, dajcie subskrypcję. Już zbliżamy się do, do tego, do tej liczby, którą lubi YouTube. Także może nie, nie, niedługo przekroczymy ten magiczny tysiąc subskrybentów, ludzi, którzy chcą nas oglądać, nas lubią, te nasze serwetkowe szaleństwo. Zostańcie zdrowi. Do zobaczenia.